Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o nagrodzie za event z Galactusem. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. I jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Jak dobrze pamiętacie, 1 grudnia o godzinie 22 w Fortnite odbyło się największe wydarzenie w historii tej gry. Oczywiście mowa tutaj o evencie z Galactusem, za które każdy uczestnik miał otrzymać nagrodę. Niestety, ale nagroda ta nie była nam wtedy znana i do tej pory nie wiemy, co to dokładnie będzie. Jedyna informacja, jaka została nam wtedy dostarczona, to to, że takowy przedmiot trafi na konta graczy po wydarzeniu. I jak widać, od wydarzenia minął już coś ponad tydzień, a nagroda nadal nie trafiła na konta wszystkich graczy, którzy brali w tym udział. Prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że dużo osób uczestniczyło w tym wydarzeniu i Epic musi dokładnie wszystkich zbadać. Chodzi mi tutaj o to, że twórcy muszą sprawdzić dokładnie wszystkie konta i powoli wprowadzić nagrodę. Do momentu, w którym do gry nie trafiła jeszcze aktualizacja 15.10, tak naprawdę nie mamy na co liczyć. Obecnie wydaje mi się przynajmniej, że Epic nie dodało jej jeszcze nawet do plików, tylko dlatego, żeby gracze nie wiedzieli, co to dokładnie będzie. Pamiętajcie, że tak jak już wspomniałem przed startem tego sezonu, na pewno nie będzie to żadna skórka. Obstawiałbym, że będzie to coś pokroju emotki, malowania do broni, plecaka, graffiti, no i może kilofa lub lotni. Ale na pewno nie będzie to darmowa skórka Galactusa, tak jak już dużo osób pisało mi właśnie w komentarzach. Galactus jako skórka trafi do gry, ale niestety tylko do zakupu w sklepie z przedmiotami. Będzie on w normalnej cenie 1500 fałdolców i do niego prawdopodobnie dostaniemy jakiś plecak lub możliwe, że kilof. Ciekawe jest jednak to, że nie trafił on do sklepu z przedmiotami zaraz po zakończeniu eventu oraz wystartowaniu nowego sezonu 5. Na przykładzie wydarzenia z robotem, skin, który wtedy tam był, pojawił się w sklepie z przedmiotami dosłownie kilka sekund po jego zakończeniu. Ten przypadek jest o tyle dziwny, że Epic zakończyło całkowicie temat Galactusa i nie pozostawiło po nim nic. Na mapie Fortnite nie ma żadnego fragmentu Galactusa, do sklepu z przedmiotami nie trafiła jego skórka i ogólnie temat ten zniknął całkowicie z gry. Jednakże on pozostawił po sobie zniszczony punkt zerowy i to w sumie tyle. Temat Galactusa prawdopodobnie w późniejszym czasie ponownie wróci do gry, ale niestety nie wiadomo kiedy i w jaki sposób.
Na pewno jednak Galactus już nas nie zaatakuje i nie będzie ponownej walki pomiędzy nami a nim. Co do samego darmowego przedmiotu, którego mieliśmy dostać za uczestnictwo w tym wydarzeniu, to już na dniach możliwe, że go dostaniemy. Na dniach to znaczy mniej więcej po aktualizacji 15.10, która trafi do gry już w następnym tygodniu. To właśnie po niej prawdopodobnie, ale to podkreślam prawdopodobnie, gracze otrzymają specjalny przedmiot za darmo. Pamiętajcie, że koniec końcem wyciek o tym darmowym przedmiocie mógł być fałszywy i tak naprawdę nikt nic nie otrzyma. Jednakże większość likerów potwierdziła, że wyciek był prawdziwy i obecnie musimy czekać, aż zostanie on przydzielony. Twórcy gry bardzo często mają problem z przydzieleniem jakichś rzeczy za darmo na konta graczy. Przykładem tego był turniej, jak się nie mylę, z Daredevilem, gdzie nagroda trafiła po kilku tygodniach na wszystkie konta. Gracze, którzy wtedy musieli czekać na otrzymanie swojej skórki za darmo, otrzymali taką jakby małą rekompensatę w postaci chyba fałdolców i teraz też tak może być. Twórcy gry bardzo często dają nam taką jakby małą rekompensatę w postaci fałdolców lub innych rzeczy, a zwłaszcza wtedy, gdy coś było zrobione z ich winy. Pamiętajcie, że nie zawsze tak jest i koniec końcem wszystko to może się okazać po prostu zwykłym fałszywym wyciekiem. Obecnie pozostało nam oczekiwanie na aktualizację 15.10 albo na jakąś odpowiedź ze strony twórców gry, ponieważ to tylko od nich zależy, kiedy oraz kto otrzyma nagrodę za największy oraz najbardziej spektakularny event w historii tej gry. Chciałbym tylko jeszcze wam powiedzieć, że nagroda była i będzie tylko dla tych, co brali udział w tym oto wydarzeniu. Niestety, ale osoby, które je oglądały na YouTubie, Twitchu, no i tak dalej, nie otrzymają tego przedmiotu za darmo. Wiem, że była to troszkę niekorzystna godzina dla nas jako Polski, ale nie mamy co narzekać, ponieważ event w innych krajach był nawet o godzinie 1 w nocy. A więc nie ma na co narzekać i pamiętajcie, że przed nami jeszcze mnóstwo wydarzeń i darmowych przedmiotów, które już na pewno będą o innych godzinach. Swoją drogą, jeżeli ktoś z was jeszcze nie widział całego wydarzenia z Galactusem, to na moim kanale jest urywek z live'a właśnie tego oto wydarzenia. Link do niego znajdziecie w opisie tego materiału, w prawym górnym rogu teraz oraz ogólnie na kanale Miigao. Na ten moment to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nagrody za event z Galactusem. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowej nagrody dla każdego uczestnika eventu. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co według was otrzymają gracze jako nagroda za event z Galactusem. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!